Lato było w pełni. Słońce grzało, ptaki śpiewały, a w powietrzu unosił się zapach nagrzanej ziemi i żywicy. Idealny dzień na wagary. Dawid, Michał i Bartek nie mieli ochoty siedzieć w szkole. Ostatnie tygodnie przed wakacjami były nudne jak cholera, a oni mieli lepsze plany. Chłopaki, znam zajebistą miejscówkę w lesie, powiedział Michał, niosąc plecak, w którym coś wyraźnie brzęczało. Tam, gdzie byliśmy ostatnio, zapytał Bartek, odpalając papierosa. Nie, dalej, głębiej, tam, gdzie nikogo nie ma. Michał się uśmiechnął. Dawid nie był do końca przekonany, ale nie zamierzał być tym, który się wycofa. Po prostu lubił mieć kontrolę nad sytuacją, a teraz jej nie miał. Weszli w las. Ścieżka, którą znali, szybko się skończyła. Zeszli ze szlaku, przedzierając się przez gęste krzaki i upiorną ciszę. Trochę tu dziwnie, rzucił Dawid, rozglądając się. Przestań, jest zajebiście, skwitował Michał, poprawiając plecak. Im dalej szli, tym bardziej nienaturalnie cicho się robiło. Nie było już śpiewu ptaków. Nie było nawet szelestu owadów, tylko ich kroki i delikatny szum wiatru. Chyba jesteśmy pierwsi, którzy tak daleko dotarli, zaśmiał się Bartek. Możemy to nazwać naszym miejscem. Spoko, byle nie zgubić drogi powrotnej, mruknął Dawid. Niepokój w nim rósł. To miejsce było inne. Las wydawał się zbyt gęsty, zbyt cichy, zbyt martwy. Ale nie powiedział nic. Michał wyjął piwo, otworzył i uniósł do góry. Za wolność, panowie! Rozległ się cichy trzask puszek. Pierwszy łyk był zimny i orzeźwiający. A potem coś pękło w lesie. Niedaleko, bardzo blisko. Jakby gałąź złamała się pod czyimś ciężarem.
Dawid odwrócił głowę. Między drzewami coś się poruszyło. Coś dużego. Ale kiedy spojrzał uważniej, nic tam nie było jeszcze. Dawid zmarszczył brwi. Był niemal pewien, że coś tam było. Coś wielkiego. Ej, słyszeliście to? Zapytał, odstawiając puszkę na ziemię. Michał parsknął śmiechem. Stary, już cię klepie po jednym. To pewnie jeleń albo dzik. Dzik nie robi takiego hałasu, odpowiedział Dawid, wciąż wpatrując się w gęste drzewa. Las przed nimi był ciemniejszy niż reszta, cienie były głębsze, jakby coś tam stało, ale nie chciało być widziane. Bartek pociągnął piwo i wzruszył ramionami. Daj spokój, Dawid, nie nakręcaj się. Tu nic nie ma. Ale Dawid czuł inaczej. Coś było i to coś ich obserwowało. Dobra, olejmy to. Michał przewrócił oczami. Jestem tu, żeby się napić, a nie słuchać o jakichś zje... Przerwał. Wszyscy zamarli, bo z lasu dobiegł nowy dźwięk. Nie był to trzask gałęzi, nie był to szelest liści. To było coś innego. Szeptember. Cichy, nienaturalny szept, który nie mógł pochodzić od żadnego zwierzęcia. Dawid poczuł, jak jego ciało sztywnieje. To nie był pojedynczy dźwięk, to były słowa. Zostańcie! Bartek zerwał się na równe nogi. Co do... W tym samym momencie coś przebiegło między drzewami. Wszyscy to zobaczyli. Cień. Wysoki, poruszający się zbyt szybko jak na człowieka. I co gorsza, to stało na dwóch nogach. Widzieliście to? Krzyknął Michał. Nikt nie odpowiedział, bo wszyscy nagle zrozumieli, że nie są sami. Nie powinni byli tu przychodzić. Nie powinni byli wchodzić do lasu milczącego. I teraz nie było już odwrotu. Co to było? Michał zerwał się na nogi, wpatrując się w gęstwinę drzew. Dawid nie odpowiedział. Nie mógł. Serce waliło mu w piersi jak młot, a oddech ugrzązł w gardle. Widział to wyraźnie. Wysoka sylwetka. Dłuższa niż powinna być. Zbyt szybka, zbyt cicha. To nie był człowiek. Bartek rzucił na ziemię puszkę z piwem, zaciskając dłonie w pięści.
Nie siedzę tu ani sekundy dłużej. Wracamy. Michał skinął głową. Dawid wciąż patrzył w las. A jeśli to coś nas nie puści? Ruszyli w stronę ścieżki, z której przyszli, ale im dalej szli, tym coś było nie tak. Las nie wyglądał tak samo. Drzewa rosły gęściej, ich gałęzie splatały się nad ich głowami jak czarne szpony. Nie było widać słońca. Nie było widać końca lasu. A potem Dawid zatrzymał się nagle. Chłopaki obrócili się. Jego palec drżał, wskazując na ziemię. Tam, gdzie jeszcze przed chwilą była ich miejscówka, były ślady, ale nie ich ślady. Ślady kogoś większego. Kogoś, kto tu był, gdy pili piwo. Kogoś, kto stał i patrzył. To nas śledzi, wyszeptał Bartek. Las wstrzymał oddech, a potem usłyszeli głos. Nie był ludzki, nie był zwierzęcy. Brzmiał, jakby ktoś mówił z otwartym gardłem, bez ust, bez języka. Zostańcie! Michał krzyknął. Nie zastanawiając się, rzucił się do biegu. Reszta poszła za nim. Wszystko inne przestało mieć znaczenie. Jedynym celem było wydostać się stąd. Ale gdy przebiegali przez gęstniejący las, Dawid zrozumiał najgorszą rzecz. To nie oni szli przez las. To las prowadził ich w głąb, a coś czekało na końcu. Dawid biegł, nawet nie myśląc o kierunku. Gałęzie smagały go po twarzy, kolce krzaków rozdzierały ubranie, ale nie zwalniał. Za sobą słyszał kroki Michała i Bartka, ale nie tylko ich kroki. Coś biegło z nimi. Nie widzieli go, ale czuli jego obecność. Ciężki, rytmiczny dźwięk kroków rozbrzmiewał wśród drzew, ale to nie było normalne. To nie biegło po ziemi. To poruszało się po drzewach. Gdzie jest ścieżka? Krzyknął Michał. Dawid spojrzał przed siebie. Powinni dawno dotrzeć do skraju lasu, ale im bardziej biegli, tym głębiej się zapadali w leśną gęstwinę. To było niemożliwe. Las zmieniał się. Drzewa, które wcześniej były znajome, teraz rosły zbyt wysoko, zbyt nienaturalnie gęsto.
Bartek potknął się i runął na ziemię. Cholera! Wrzasnął, próbując się podnieść. Dawid i Michał dopadli do niego. Nie zostajemy tu ani sekundy! Pomogli mu wstać i znowu pobiegli, ale wtedy coś spadło z drzew. Najpierw usłyszeli głuchy dźwięk, potem głęboki, drapiący oddech, a potem zobaczyli to. Nie wyglądało jak zwierzę, nie wyglądało jak człowiek. Było za wysokie, kościste ciało, ale z nienaturalnie długimi kończynami. Jego skóra była szara, pokryta czymś, co wyglądało jak blizny i pęknięcia. Ale najgorsza była twarz, a raczej jej brak. Zamiast oczu miało czarne, puste wgłębienia, zamiast ust rozciętą szczelinę, która rozciągała się za szeroko, jakby kiedyś tam była twarz, ale została rozerwana. I wtedy ono zaczęło mówić: zostańcie. Ale to nie był głos potwora, to był ich głos. Słyszeli własne słowa wypowiadane w tym nieludzkim, chrapliwym tonie. Nie siedzę tu ani sekundy dłużej. To były słowa Bartka. Gdzie jest ścieżka? To był głos Michała. Nie powinniśmy byli tu przychodzić. Dawid zadrżał. To, to coś ich słuchało i uczyło się mówić. Wtedy potwór się poruszył i ruszył prosto na nich. Biegnij! Wrzasnął Dawid, ale las był coraz węższy, a to coś było zbyt szybkie. Nie uciekną. Nie teraz. I wtedy Michał pierwszy popełnił błąd. Potknął się, upadł. Pomóżcie mi! Krzyknął. Dawid zatrzymał się instynktownie, ale Bartek pociągnął go za rękaw. Nie, nie możemy. Jeśli się zatrzymasz, to koniec. Dawid zawahał się. Tylko sekundę. I wtedy usłyszał krzyk Michała. Krzyk pełen bólu i przerażenia. Krzyk, który urwał się nagle. Dawid nie odwrócił się. Pobiegł dalej, bo już wiedział, co się stało. Michał nie żył, a oni byli następni. Dawid i Bartek biegli dalej. Ich oddechy były płytkie, chaotyczne, przepełnione czystą paniką. Nie mieli pojęcia, dokąd zmierzają. Liczyło się tylko jedno – uciec. Ale to coś już raz ich znalazło i znajdzie ich znowu.
Las był jak labirynt. Drzewa rosły coraz gęściej, coraz ciaśniej. Nie było żadnej ścieżki, żadnego kierunku. Było tylko poczucie zagubienia i świadomość, że nie są sami. Cholera, cholera, cholera! Bartek sapał, niemal potykając się o własne nogi. Michał! Dawid nie mógł wyrzucić z głowy jego krzyku. Nie widział, co stało się z przyjacielem i nie chciał widzieć. Ale wiedział jedno. Nie było po nim śladu, żadnego ciała, żadnej krwi. Tylko cisza, jakby las go połknął. Gdzie my do cholery jesteśmy? Syknął Bartek, przystając na chwilę. Dawid również się zatrzymał. Coś było nie tak. Bardzo nie tak. Las wyglądał tak samo w każdą stronę. Nie było żadnych punktów orientacyjnych, tylko te same drzewa, te same splątane korzenie. I wtedy Dawid to zauważył. Bartek, wyszeptał. Co? Dawid powoli wskazał palcem na ziemię. Ślady. Ich własne ślady. Krążymy w kółko. Bartek zbielał na twarzy. Nie, to niemożliwe. To miejsce nas nie chce wypuścić. I wtedy usłyszeli kroki. Nie ich kroki. Coś szło za nimi. I nie było w pośpiechu. Obaj zamarli. Nie odwracaj się, wyszeptał Dawid. Bartek zrobił krok do tyłu. Gałązka trzasnęła pod jego stopą. I wtedy to coś się zatrzymało. Cholera, szepnął Bartek. A potem coś powiedziało jego głosem. Cholera! Dawid poczuł, jak serce ściska mu się w gardle. To coś powtarzało ich słowa. To ich słuchało. To się uczyło. I wtedy wyszło z cienia. Było jeszcze bliżej niż wcześniej. Wysokie, nienaturalnie wychudzone, poruszające się jak coś, co nie do końca rozumie, jak działa ludzkie ciało. Ale tym razem coś się zmieniło. Jego twarz nie była już tylko pustą maską. Wyglądała jak Michał, jak rozciągnięta, zdeformowana kopia jego przyjaciela.
Jego martwe oczy wpatrywały się w nich. I wtedy istota rozchyliła swoje usta i zaczęła mówić Michałowym głosem. Chłopaki, gdzie idziecie? Bartek krzyknął i rzucił się do biegu. Dawid pobiegł za nim. Za plecami usłyszał śmiech, piskliwy, skrzeczący, nieludzki i zrozumiał jedną rzecz. Oni nie mieli szans na ucieczkę. Las ich już miał i nie zamierzał ich wypuścić. Dawid i Bartek pędzili przez las, ignorując ból, zmęczenie i rwące się od gałęzi ubrania. Za sobą słyszeli ten śmiech. Nie był zwykły, nie był ludzki. Był ich własnym śmiechem, powtarzanym, przekrzywionym. Las się zmieniał. Drzewa były coraz wyższe, ich korony przysłaniały światło. Z każdą sekundą wszystko wydawało się bardziej obce, bardziej złe. Bartek, którędy? Wrzasnął Dawid. Nie wiem. I wtedy Bartek się zatrzymał. Dawid niemal wpadł na niego. Co robisz? Bartek stał jak zahipnotyzowany, patrzył przed siebie, na drogę wyjściową. Między drzewami w oddali widzieli krawędź lasu. Widzieli słońce. Byli uratowani. To nie może być tak proste, wyszeptał Dawid. Chłopie, jeśli to jedyna szansa, to ją bierzemy. Bartek ruszył pierwszy. Dawid zawahał się. Coś było nie tak, ale nie miał wyboru. Rzucił się do biegu tuż za przyjacielem. Drzewa rozstępowały się przed nimi. Byli coraz bliżej. Jeszcze tylko kilka kroków, a potem... Bartek krzyknął. Dawid zatrzymał się za późno. Patrzył, jak jego przyjaciel znika. Po prostu przepada w powietrzu. Bartek? Dawid podbiegł do miejsca, gdzie jeszcze przed chwilą stał jego kumpel. I zobaczył nicość. Tam nie było drogi wyjściowej, była tylko czarna otchłań. Iluzja. Nie, wyszeptał. A potem poczuł oddech na karku i usłyszał Bartekowy głos. Dawid, chodź do nas! Dawid odwrócił się i zobaczył ich, Michała, Bartka. Ale to nie byli oni. To były ich cienie, ich niedoskonałe kopie, ich ostatnie echo.
Potwór miał ich obu i teraz chciał jego. Dawid wrzasnął i pobiegł dalej w ciemność. Nie wiedział dokąd. Wiedział tylko jedno, nie było już ucieczki. Dawid biegł na oślep. Las wokół niego był teraz czymś innym. Nie czuł już ciepłego letniego powietrza. Nie czuł zapachu drzew. Czuł stęchliznę i chłód. Jakby biegł przez coś martwego. Za sobą słyszał kroki. Nie były szybkie. Były spokojne, jakby to coś wiedziało, że on i tak nie ucieknie. I miało rację. Nogi odmawiały mu posłuszeństwa. Płuca płonęły, ale nie mógł się zatrzymać. Nie mógł do nich dołączyć. Nie mógł stać się kolejnym cieniem. Wtedy zobaczył chatę. Była stara, drewniana, zawalona z jednej strony. Stała na małej polanie, otoczona przez milczący las. I wydawała się realna. Nie była jak to fałszywe wyjście, które pochłonęło Bartka. Dawid nie myślał. Rzucił się do drzwi i wpadł do środka. Wnętrze było ciemne i cuchnęło wilgocią. Stare meble, zakurzona podłoga, ściany pokryte czymś, co wyglądało jak stare symbole. Drzwi za nim zatrzasnęły się same. A potem cisza. Dawid wstrzymał oddech. Czy to koniec? Czy ukrył się przed tym czymś? I wtedy usłyszał szept bezpośrednio przy swoim uchu. Dawid nie był sam. Nie w tej chacie, nie w tym lesie. Nigdy nie był sam. Dawid zamarł. Szept nie dobiegł zza pleców. Był tuż przy jego uchu, jakby ktoś stał tuż obok. Ale nikogo tam nie było, tylko ciemność. Wdech, wydech. Powoli się odwrócił. Chata była mała. Kilka starych mebli, zawalona półka, kominek pełen popiołu. Ale coś było nie tak. Na podłodze pośród kurzu i brudu dostrzegł ślady stóp. Nie swoje. Były większe, dłuższe i niedawno zostawione.
Dawid poczuł lodowaty dreszcz, bo ślady prowadziły wprost do niego, a potem za niego. Jakby coś właśnie teraz tam stało. Nie wytrzymał. Krzyknął i rzucił się do drzwi. Szarpnął klamkę. Była zamknięta. Nie, przytrzymywana. Jakby ktoś stał po drugiej stronie i trzymał drzwi zamknięte. A potem z głębi chaty dobiegł odgłos kroków. Powolne, ciężkie, równomierne. Dawid przycisnął się plecami do drzwi, oddychając spazmatycznie. Nie chciał patrzeć. Nie chciał wiedzieć, co tam było, ale musiał. Podniósł wzrok i zobaczył. Było tam, stało w cieniu, ale tym razem nie było już cienia, nie było pustki. Była twarz, twarz Michała, twarz Bartka, ich zniekształcone kopie, ich ostatnie echo, ich martwe oczy patrzące na niego. A potem usta rozchyliły się i Dawid usłyszał siebie. Nie powinniśmy byli tu przychodzić. Poczuł, jak świat wokół niego zaczyna wirować. Jak chata rozmywa się w ciemność, las pochłania go od środka. I wtedy wszystko zniknęło. Dawid ocknął się. Był w białym pokoju, czuł pasek na nadgarstku. Słyszał miarowy dźwięk kroku pielęgniarki i wtedy zrozumiał, las go nie zabił, las go zatrzymał. I teraz był tutaj, w psychiatryku, a oni wciąż do niego mówili, szeptali, wołali go, bo on nigdy nie uciekł i nigdy już nie wróci do normalności.